Witajcie! Ciężko spamiętać wszystkie rody obecne w świecie lodu i ognia. Jest ich zwyczajnie za dużo, a i wiele z nich ma niewielkie znaczenie dla całej historii. W politycznych rozgrywkach liczą się przede wszystkim ci najwięksi, najpotężniejsi. To jest rody takie jak Starkowie, Lannisterowie, Martellowie, Baratheonowie czy kiedyś Targaryenowie. Długo można by dyskutować, który z tych rodów jest najpotężniejszy, a i tak na koniec każdy zostałby pewnie przy swoim. O wiele łatwiej będzie wskazać ród, który jest najbogatszy. Każdy mieszkaniec Westeros wie, że Lannisterowie zawsze spłacają swoje długi i choć nie jest to oficjalne motto rodu, z pewnością mogłoby nim zostać. Pozwólcie, że opowiem wam trochę o tym, jak Lannisterowie w ogóle doszli do władzy i skąd mają aż tyle bogactw. A więc usiądźcie wygodnie i posłuchajcie. W latach, gdy pierwsi ludzie przybyli do Westeros, część z nich zatrzymała się w pięknej krainie znanej w późniejszej historii jako Krainy Zachodu. Wysokie wzgórza poprzecinane były błyszczącymi rzekami i masą błękitnych jezior. Na pofałdowanych równinach gleby były wyjątkowo żyzne, a gęste lasy pełne zwierzyny. Był tylko jeden problem. Dzieci lasu i olbrzymy. Pierwsi ludzie sprawnie jednak posługiwali się toporami z brązu i ogniem. Rozpoczęli swój podbój od karczowania lasów. Powstały pierwsze wioski, a później miasta. Kolejno zaczęto budować drogi przez wzgórza, by połączyć wszystkie osady. Następnie nadszedł czas budowania kamiennych zamków i fortów. Ludzie dość szybko wypełnili krainę od brzegów morza do kamiennych wzgórz. Ponoć na górskich szczytach wciąż można spotkać kości mieszkających tam dawniej olbrzymów. Dzieci lasu zaś uciekły daleko na północ przed destrukcyjną naturą człowieka. W tych odległych czasach pojawiły się także pierwsze rody. Co bardziej wpływowe przybierały tytuły lordowskie lub mianowały się władcami. My skupimy się teraz na rodzie Casterly zamieszkującym skałę, ogromną kamienną twierdzę na brzegu Morza Zachodzącego Słońca. Zgodnie z legendą założycielem tego rodu był myśliwy Corlys, syn Castera. Będąc na tropie lwa porywającego owce, Corlys dotarł do jaskini u podstawy skały. Uzbrojony jedynie we włócznie, wkroczył do leża bestii i zabił lwa i lwicę. W akcie łaski oszczędził małe lwiątko. Starzy bogowie spojrzeli wówczas przychylnie na Corlysa i snop światła oświetlił głąb groty.
Na ścianach myśliwy dostrzegł złoty blask. Żyła, którą widział, była szerokości dorosłego mężczyzny w pasie. Corlys natychmiast przeniósł się tam wraz z całą rodziną. Zabarykadowali wejście i zaczęli kopać, a skała stała się ich nowym domem. Kolejne pokolenia kontynuowały złotą gorączkę Corlysa. Casterlym nie chodziło jednak tylko i wyłącznie o złoto. Skała dosłownie stała się ich twierdzą. Kopiąc coraz głębiej i głębiej wewnątrz góry w poszukiwaniu skarbów, jednocześnie wykuwali ogromne komnaty, galerie i tunele, aż wreszcie skała stała się największym zamkiem Westeros w tamtych czasach. Casterly natomiast stali się obrzydliwie bogaci, lecz nigdy nie pretendowali do tytułu królewskiego. Taki stan rzeczy utrzymywał się do ery Herosów. Pewnego dnia ze wschodu przybył do skały złotowłosy łotr, zwący się Lan Sprytny. W jakiś sposób udało mu się przejąć skałę i wygnać rodzinę Casterly. Kim był i jak tego dokonał? Niestety te informacje z jakiegoś powodu nie pojawiają się w księgach. Casterly po prostu znikają, a ich miejsce zajmuje całkiem nieznany dotąd ród Lannisterów. Co do tożsamości Lana Sprytnego, maesterzy sprzeczają się, czy był jednym z pierwszych ludzi, czy też nie. Niektórzy bowiem są zdania, że Lan był jednym z Andalów, a dokładniej andalskim podróżnikiem, który dotarł aż do krain zachodu. Stoi to w sprzeczności z datami, bo omawiane właśnie wydarzenia miały miejsce tysiące lat przed znanym nam przybyciem Andalów do Westeros. Osobiście bardziej intryguje mnie kwestia, jak doszło do przejęcia skały. Najpopularniejsze historie mówią, że Lan odnalazł sekretne wejście do twierdzy. Wejście tak wąskie, że musiał na golasa nacierać się masłem, żeby prześliznąć się przez otwór. Zakradał się nocą do śpiących Casterlich i szeptał im do uszu okropne rzeczy. Wył w zimnych i ciemnych miejscach niczym demon. Podkradał rodzinne skarby, zastawiał pułapki i robił co tylko mógł, by skłócić ze sobą członków rodziny. Ci wreszcie uznali twierdzę za przeklętą i postanowili uciec. To oczywiście jedna z wielu wersji tej historii. Niektórzy twierdzą, że przez tajny otwór Lan wpuścił chmarę szczurów i myszy, które przepłoszyły domowników. Inni podają natomiast, że Lan przemycił do wnętrza skały stado lwów, które zabiło mężów, a sam Lan zaopiekował się kobietami. Istnieje też wersja, że Lan co noc zakradał się do sypialni innej córki lorda Casterly i baraszkował w najlepsze, a 9 miesięcy później każda urodziła złotowłose dzieciątko. I jak absurdalnie by ta teoria nie brzmiała, tak arcymaester Perestan uważa, że może być w niej ziarno prawdy.
Lan mógł być najzwyczajniej w świecie sługą lorda Casterly. Chłopak zakochał się w jednej z córek i przekonał jej ojca, by wydał ją za żonę. Tak się stało, a po śmierci lorda, ze względu na brak męskich potomków, skała przypadła Lanowi. Jeśli wierzyć tym starszym opowieściom, Lan Sprytny dożył 312 lat i spłodził setkę synów i jeszcze setkę córek. Potomstwo przejęło jego urodę, w tym tak rozpoznawalne złote niczym słońce włosy. Może i opowieści trochę przesadzają w liczbie potomstwa, ale ma to jakieś swoje uzasadnienie, ponieważ pierwsi z rodu Lannisterów faktycznie byli niesamowicie płodni. Minęło kilka pokoleń, a skała stała się już za mała dla wszystkich. Część potomstwa z bocznych gałęzi rodu postanowiła temu zaradzić i zamiast dalej kuć w kamieniu, wynieśli się do oddalonej o mile wioski. Okazało się to kolejnym strzałem w dziesiątkę dla rodu, jako że w morzu roiło się od ryb, a i gleba była wyjątkowo żyzna. Wioska dzięki bogactwu Lannisterów szybko zmieniła się w wielkie portowe miasto, znane dziś jako Lannisport. Handel morski uczynił Lannisterów jeszcze bogatszymi niż byli. By chronić się przed ludźmi łasymi na ich bogactwo, otoczyli miasto potężnymi murami, a niedługo później tytułowali się królami. Pierwszym królem z rodu Lannister był niejaki Loreon Lew. Za jego panowania granice wpływów Lannisterów powiększyły się jeszcze mocniej. Co ważne, Loreon nie uciekał się tylko do brutalnych starć, lecz stawiał także na polityczne sojusze poprzez małżeństwo. Gdy Andalowie przybyli do Westeros, Lannisterowie byli już dobrze znani na całym kontynencie. Pierwszy atak Andalów został jednak odparty przez króla Tybolta Lannistera. W kolejnych latach Andalowie próbowali jeszcze dwa razy najechać krainy Zachodu, lecz bez powodzenia. Zdając sobie sprawę z faktu, jak kosztownym i niebezpiecznym przedsięwzięciem jest nieustanna obrona przed atakami Andalów, król Tyrion III i jego syn Gerold III znaleźli pokojowe rozwiązanie konfliktu. Zaaranżowali małżeństwa między zwaśnionymi plemionami. Tyrion nie należał do naiwnych. To też poza małżeństwami spajającymi strony konfliktu poprosił też wodzów Andalów o wysłanie swoich synów i córek na przyuczenie do skały. Dzieciaki były trzymane na dworze oficjalnie jako giermkowie czy podczaszy, lecz przede wszystkim byli politycznymi zakładnikami w razie gdyby Andalowie się rozmyślili.
W kolejnych stuleciach krew Andalów zaczęła wypierać krew pierwszych ludzi. Lannisterowie silni jak nigdy wcześniej jeszcze bardziej poszerzali granice swej domeny, nie tylko na lądzie, lecz także wcielając w swe terytoria piękną wyspę znajdującą się niedaleko brzegów Westeros. Do przejęcia doszło dzięki małżeństwu króla Tomena I z córką ostatniego króla z rodu Farmanów. Piękna wyspa była niezwykle ważnym dla Lannisterów miejscem strategicznym. To oni graniczyli z ludźmi z Żelaznych Wysp, których zwyczajem było grabienie pobliskich wybrzeży. W następnych stuleciach skała widziała różnych władców. Jedni byli wyjątkowo mężni, inni mądrzy, okrutni czy też słabi. Wszyscy jednak byli hojni. No, może z jednym wyjątkiem. Chodzi o Norwina Lannistera, który nie bez powodu otrzymał przydomek Skąpiradło. Jednakże przez cały ten czas granice Lannisterów nieustannie się poszerzały. Domena Lannisterów rozciągała się od zachodniego brzegu aż po górny bieg Czerwonych Wideł i Kamiennego Nurtu, gdzie jej koniec wyznaczał wąwóz pod Złotym Zębem, i od południowego brzegu Zatoki Żelaznych Ludzi po granicę Reach. Dzisiejsze granice krain Zachodu pokrywają się z granicami Królestwa Skały z czasów poprzedzających Pole Ognia, gdzie król Loren Lannister, Loren Ostatni, uklęknął jako król, a wstał jako lord. Lannisterowie przez lata nie zapomnieli, jak wzbogacił się legendarny Corlos i nieprzerwanie prowadzili wydobycie surowców. Wzgórza krain zachodu były pełne żył złota i srebra. Kopalń mniejszych i większych były najprawdopodobniej dziesiątki lub setki. Niektóre, otworzone jeszcze w tych zamierzchłych czasach, o których opowiadałem, eksploatowane są do dnia dzisiejszego. Oznacza to kilka tysięcy lat nieprzerwanego wydobycia. A i nie zapowiada się, żeby surowce miały się wkrótce skończyć. Loma z Obieżyświat napisał w swych notatkach, że złoto Lannisterów słynne jest nawet w dalekim Asshai przy cieniu. Tamtejsi kupcy dopytywali mieszkańca Westeros, czy to prawda, że Lwi Lord mieszka w pałacu ze szczerego złota. Sądzili nawet, że w krainach Lannisterów kruszec zbiera się nawet podczas orania ziemi. Złota Lannisterów w Essos było naprawdę sporo, więc nie dziwne, że i tam dotarło. Jeden z królów kupił od waleriańskich rzemieślników miecz, jasny ryk. Oręż godny króla, za który, jak powiadają, zapłacono tyle, że wystarczyłoby na wystawienie całej armii do bitwy.
Istnieje nawet teoria, według której ludzie bez twarzy mieliby doprowadzić do zagłady Walyrii, a zlecenie zostało opłacone złotem Lannisterów. Brzmi to trochę od czapy, ale już wam tłumaczę, o co chodzi. Septon Barth na podstawie walyriańskiego tekstu sugerował, że walyriańscy czarnoksiężnicy przewidzieli, że złoto z Casterly Rock sprowadzi na nich zgubę. No, nie ma żadnych zapisków mówiących wprost o kontakcie Valyrian z ziemiami Zachodu, ale przed chwilą wspomniany Jasny Ryk trafił do rodu Lannisterów w stuleciu poprzedzającym zagładę Valyrii. Lannisterowie zapłacili za niego bardzo dużo złota. Być może to złoto zostało później użyte, czy też przez żądnych władzy walyriańskich możnych, czy też przez niewolników do opłacenia ludzi bez twarzy. Wkrótce zabrakło magów do odprawiania i podtrzymywania rytuału kontrolującego ogień wewnątrz 14 płomieni i doszło do ogromnej katastrofy. Ale nie o tym był ten materiał. Chciałem wam powiedzieć o tym, skąd wziął się ten majątek Lannisterów i dlaczego są najbogatsi. Myślę, że teraz wiecie już o tym bardzo dobrze. Na ten moment ode mnie to wszystko. Do usłyszenia w kolejnym materiale.